Cześć, cześć, cześć. Łasica wita po wakacjach, niestety swoich. Dzisiaj mam dla Was szycie kosmetyczki. Taka oto kosmetyczka. Szyjemy z zamkiem, z podszewką, z taką rączką, aby wygodnie się nosiło. Zapraszam. Kosmetyczka będzie szyta z poliestru wodoodpornego. Kolorowy na zewnątrz, jednokolorowy do wewnątrz. Przyda nam się oczywiście zamek. Tutaj może być 21 cm. Jeśli macie ochotę na rączki, to też można dodać jedna 12 cm, a druga taka mała, przykładowo 9 cm. Przygotujcie sobie szablon albo od razu możecie narysować sobie na materiale. Nasz wykrój ma 29 cm na 20. Górne kwadraciki, czyli tu będzie przyszywany zamek, mają 2 na 2 z jednej i z drugiej strony. Dno naszej kosmetyczki będzie miało 3 na 3, tak? Więc wycinamy sobie te kwadraciki. Materiał mam na złożeniu, więc wyjdą nam dwie części i tak samo wycinamy dokładnie podszewkę. Ok, wszystkie części mam wycięte, czyli jest ich 4. Jeśli macie ochotę, możecie dodać też sztywnik. Trzeba go wyciąć dwa razy. Aby wszystko fajnie nam pasowało, proponuję zrobić nacinki. To są takie nasze punkty styczne, czyli sobie składamy tutaj nasz materiał na pół. Tutaj mamy złożenie materiału, czyli ten środeczek i obcinamy malutki trójkącik. Proponuję zrobić to wszędzie na górze, tak? I nawet na złożeniu tutaj naszego zamka, żeby też fajnie później dopasować tutaj nam do góry, aby wszystko nam się fajnie zgadzało. Tak wyglądają nasze nacinki w formie takich malutkich trójkącików. Nadszedł czas przyszycia zamka, a więc tak, mamy podszewkę na prawej stronie. Mam nadzieję, że wiecie, jak rozróżnić prawą stronę. Jeśli nie, to już Wam mówię. Prawa strona to jest taka fajna, połyskowa, bardziej śliska, jeśli chodzi oczywiście o poliester wodoodporny. Druga strona jest bardziej matowa. Taka nawet pod palcami to czuć. Więc tutaj mamy taką fajną, śliską, z fajną fakturą widoczną i do tego przykładamy sobie nasz zamek. Tak. I na nasz zameczek nakładamy sobie nasz wierzch, czyli prawą stroną nakładamy na zamek. Tu sobie wszystko fajnie przypnijcie.
czyli będziemy przeszywać na szerokość naszej stopki. Robimy oczywiście przód i tył, lecimy, lecimy, lecimy i kończymy też wzmocnieniem, tak? Ok, zamek mamy przyszyty. Teraz sobie przekładamy ten materiał i wkładamy sobie podszewkę tutaj od środeczka i będziemy przyszywać tutaj wzdłuż zameczka na prawej stronie. Tak to wygląda przyszyte na zewnątrz i od wewnątrz. No teraz przyszywamy drugą część, więc tutaj znowu ten mniejszy kwadracik, tak? Czyli tutaj mamy te 2 cm i znowu nakładamy prawą stroną do prawej, tutaj, żeby nam się elegancko stykały nasze trójkąciki, a od spodu tutaj mamy część naszą przednią, więc nakładamy od spodu, tak? Czyli mamy podszewkę, mamy zamek i mamy materiał wierzchni. Wszystko ładnie znowu dopasowujemy i przeszywamy na szerokość stopki. Mamy przyszyte, więc znowu odwracamy sobie elegancko i przeszywamy tutaj po prawej stronie. Ok, teraz przyszedł czas na nałożenie naszego suwaka. Powiem tak, mogę tego powiedzieć, bo akurat nie mam gdzie odłożyć telefonu, zapomniałam. Jedna tutaj spirala powinna być ciut dłuższa. Tak, mamy jedną dłuższą, drugą krótszą. Nakładamy nasz suwaczek tą końcówką płaską. Tutaj najpierw na jeden tutaj bok i później nakładamy tutaj drugi bok. Będziecie wszystko wiedzieć. Tutaj zobaczycie, są takie fajne tunele, więc powinno wejść. Trochę siły trzeba użyć i później elegancko naciągnąć i będzie wszystko pasować. Teraz sobie przyszyjemy nasze paseczki. Taki jeden krótszy przyszyjemy tutaj, czyli tu będzie przyszyty. Blisko krawędzi proponuję tak z 2 razy przeszyć, żeby tylko tutaj było naszyte. Proponuję również przypalić to zapalniczką, aby nam się tutaj nie siepało. A drugi, jedną tylko warstwę też sobie tutaj przyszyjemy.
Ok, paseczki mamy tutaj elegancko przyszyte. Teraz musimy połączyć wierzch osobno z podszewką. Tak, więc sobie rozkładamy. Przeszywamy tak, tutaj nasze dno, tak, tutaj bok, omijamy na razie tutaj te nasze kwadraciki, tutaj też przeszywamy. Na podszewce tutaj jak mamy dno, zostawiamy dziurkę, aby, no nie wiem, tak gdzieś na 7 cm, aby przewrócić później naszą kosmetyczkę. Tutaj znowu omijamy, tutaj przeszywamy, tu mamy też te kwadraciki, więc póki co na razie je omijamy, tak? I tutaj też przeszywamy. Wszędzie robimy wzmocnienie na początku i na końcu. A więc mamy wszystko tak przeszyte, jak mówiłam wcześniej. Teraz musicie sobie wyjąć tą jedną część paska i przełożyć ją tutaj przez dziurkę, czyli jedna część jest tutaj przyszyta, a drugą musicie tutaj wyjąć i przeszywamy, wyjęty tutaj pasek musi być, więc przeszywamy sobie tutaj, jak ładnie sobie wszystko złożymy, rozłożyć można też te nasze szwy na szerokość stopki. Tutaj to samo mamy, tak? Więc tutaj sobie rozkładamy. Sorry, że tak niezgrabnie tą jedną ręką, ale mówię, zapomniałam na mojego kija. O, rozkładamy i też na szerokość stopki tutaj sobie przeszywamy. Te kwadraciki tak samo robimy i zaraz zajmiemy się tutaj naszym tutaj środkiem. Tu naszą górę łączymy, tak? W tym momencie podszewkę razem z materiałem wierzchnim, czyli te kwadraciki muszą być tak złożone, na sobie muszą, powiedzmy, leżeć i przeszywamy tutaj na szerokość stopki. Po przeszyciu wszystkich tutaj naszych kwadracików powstało nam dno i przez dziurkę teraz przewracamy na prawą stronę. Po wywinięciu otrzymaliśmy taką oto kosmetyczkę. Tutaj można sobie fajnie przytrzymać, jak rozpinamy zameczek. Tutaj elegancko możemy nawet sobie tak trzymać naszą kosmetyczkę. W tym momencie została nam do zszycia wewnątrz dziurka. Można przeszyć ją blisko krawędzi maszyną, ale ja osobiście preferuję ścieg kryty, więc zaraz się zabiorę za igłę i nitkę i Będzie po braku dziurki. I po dziurze ścieg kryty, bardzo łatwy. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak szyć ścieg kryty, piszcie do mnie, nagram fajny filmik. Jeśli Wam się podobało, zostawcie serduszko, obserwujcie mnie dalej. Zapraszam serdecznie. Pa!